Dziewiąty konkurs na najsmaczniejszą potrawę powiatu kieleckiego oraz dwunasty przegląd kapel ludowych odbyły się trzeciego lipca na rynku w Pierzchnicy. O miano najsmaczniejszej i najlepszej potrawy powiatu kieleckiego walczyły tym razem dwadzieścia cztery specjały przygotowane przez siedemnaście zespołów reprezentujących gminy powiatu kieleckiego. Gości powiatowego konkursu powitali starosta kielecki Michał Godowski oraz przewodniczący Rady Powiatu w Kielcach Jan Cedro.
W pierwszym członie naszego przedsięwzięcia dzisiejszego, naszej imprezy jest konkurs na najsmaczniejszą, naj, najsmaczniejszą tradycyjną potrawę powiatu kieleckiego. Odbywa się on już cyklicznie co roku od kilku lat i tak jak co roku po zakończeniu, jak jury już oceni wszystkie potrawy, zostanie wydana publikacja, żeby upamiętnić na wiele, wiele lat, na, że tu w Pierzchnickim rynku, na Pierzchnickim rynku odbyło się takie właśnie wydarzenie. Drugim oczywiście członem i, i, i drugą częścią to występ zespołów, występ kapel naszych ludowych z powiatu kieleckiego.
Bardzo serdecznie Państwa witam w imieniu Rady Powiatu w Kielcach, w imieniu obecnych tutaj kolegów radnych Piotra Rękasa, Grzesia Ciepieli. Bardzo serdecznie Państwa witamy. Drodzy Państwo, pan starosta powiedział tak dużo i wymownie o tej części artystycznej, muzycznej. Ja jednym zdaniem chciałbym się skoncentrować na tej części gastronomicznej. Mianowicie z doświadczenia wiem, że to bardzo, bardzo interesujący fragment dzisiejszej uroczystości. I powiem tak, nie wiem, panie starosto, na jakiej zasadzie pan będzie organizował jury do tego właśnie, do oceny tych dań konkursowych, ale pewnie chętnych nam nie zabraknie. Wierzę w to bardzo. Pięknej zabawy Państwu życzę. Dziękuję bardzo.
Gospodarze imprezy, mieszkańcy gminy Pierzchnica, zadbali o pogodę i szybko przegonili deszczowe chmury, które witały uczestników festynu.
Można powiedzieć, że reprezentowane jest tutaj siedemnaście gmin powiatu kieleckiego, a więc powiat kielecki w pigułce i to na naszym pięknym pierzchnickim rynku. Cieszymy się ogromnie, że ta impreza właśnie jest w naszej Pierzchnicy. Zapewniona była pogoda i mam potwierdzenie, że pogoda na pewno będzie, troszkę się spóźni, ale na pewno będzie, także proszę się nie martwić, być cierpliwy, na pewno słońce zaświeci.
W tym roku motywem przewodnim wszystkich dań była kapusta i ziemniaki.
Jury, na którego czele stanął Mirosław Ciołak, szef kuchni hotelu Tęczowy Młyn, brało pod uwagę formę podania potraw, ich walory smakowe, pochodzenie i oryginalność przepisów. Smakołyki oceniali również starosta kielecki Michał Godowski, zastępca dyrektora Powiatowego Zarządu Dróg w Kielcach Paweł Gratka oraz Wioletta Krzyżanowska z Wydziału Informacji i Promocji. Wśród degustujących konkursowe potrawy byli także wicestarosta kielecki Zenon Janus, członek zarządu powiatu Marek Kwiecień oraz radni powiatowi Katarzyna Stańko, Grzegorz Ciepiela, Stanisław Rękas i Mirosław Gębski. Jury miało trudny orzech do zgryzienia, by spośród różnorodnych pomysłowych dań prezentowanych w Pierzchnicy wybrać to najlepsze. Po burzliwych obradach za najlepszą potrawę jednogłośnie uznano parzybrodę. Danie przygotowane ze słodkiej kapusty i ziemniaków z boczkiem, cebulką i majerankiem. Autorką potrawy jest Elżbieta Osman, właścicielka gospodarstwa agroturystycznego Daleko od szosy. Jak przyznał starosta Michał Godowski, wybór tej najsmaczniejszej potrawy nie był łatwy.
Było niezwykłe przeżycie móc kosztować w ciągu pół godziny dwudziestu pięciu potraw. Kapusta i ziemniaki, jestem chłopakiem spod Kielc, więc te potrawy od dzieciństwa mi towarzyszyły gdzieś tam w rodzinnym domu, <laughs> więc się przez smak dzieciństwa przypomniał niejednokrotnie tutaj dzisiaj, niejednokrotnie te, te kapusty na różny sposób, na różny sposób przyrządzane.
Starosta podziękował wszystkim uczestnikom konkursu za pomysłowość przy przyrządzaniu smacznych potraw. Elżbieta Osman, odbierając nagrodę, była niezwykle wzruszona. Jej parzybroda po prostu parzy w brodę. Jest prosta i pikantna, daje wiele wrażeń smakowych. Drugie miejsce w konkursie wywalczyły parzoki, przygotowane przez panie z koła gospodyń wiejskich Szewczanki z gminy Sitkówka-Nowiny. Parzoki to łódeczki wykonane z ciasta orkiszowego z nadzieniem, przygotowane z wykorzystaniem pokrzyw. Trzecie miejsce powędrowało do Zofii Strójwąs z Brudzowa w gminie Morawica za potrawę zapiekanka ziemniaczana duszonka. We wrześniu ukaże się publikacja zawierająca przepisy na potrawy, które brały udział w konkursowej rywalizacji. Równocześnie z konkursem kulinarnym w Pierzchnicy trwał trzynasty powiatowy przegląd kapel. Na scenie zaprezentowało się siedem zespołów ludowych, w skład których wchodzili utalentowani i doświadczeni muzycy. Wystąpiła kapela z Rykoszyna, kapela Bielińska, kapela Henryka Janusa z Bęczkowa, kapela zespołu pieśni i tańca Łopuszno, kapela Wierna Rzeka, kapela z Kakonina oraz kapela Piekoszowianie. Uczestnicy festynu w Pierzchnicy świetnie bawili się przy muzyce ludowej. Po zakończeniu prezentacji muzycy otrzymali podziękowania za występ od starostwa powiatowego.